No jeszcze jeden się czołga tutaj, frajer. Ale oni nawet nie atakują chyba, co? Oj, nie, jednak coś tam. Coś tam robią. Chicken sweet. Także widzicie, nie róbcie tego. Ani tego. No, szczególnie z Japonkami, bo to się może źle skończyć dla was. Koronawirus się szerzy. Chiny wymyśliły sobie, wytworzyły sami wirus, a teraz w chuja walą, za przeproszeniem. No ale lecimy. Ściągnąłem tutaj jakiegoś moda do San Andreas, gdzie zaatakował właśnie koronawirus Wuhan. Wezmę kisielu z Biedronki za 1 zł jakiś, ale chemio wali od niego. Ale jem, bo nie mam nic innego. Sweet, you there, bro? Shit, where is he? Gdzie jest Sweet? O, proszę bardzo. Sprzedał się. Sweet, czekaj na mnie. O Jezu, ja pierdolę, ale głośno. <laughs> Kurde, ciut za głośno chyba jest. Co tu się dzieje? Ja pierdolę.
That motherfucker. Put it on that guy. You wanna get bust on, huh?
Ten celownik to też nie wiadomo jak to... Dobra, nie będę tłumaczył tych napisów, tylko po prostu dam tutaj gdzieś tłumacz Google. Z boku powinien się pojawić zaraz. I możecie sobie tłumaczyć, bo ja nie znam angielskiego. Pa, ale tu są i normalni ludzie i chodzę sobie na wyjebańcu. I ma wyjebane dziewczynka. Dobra, teraz jest git. Mam nadzieję, że mnie słychać lepiej. No, misje widzę jest skomplikowane. Idź i zabij. Dobra, to się przyspieszy, bo to nudy. Jakaś skrzynia jest, może z bronią, co? Znowu Chińczycy z Wuhan przyszli. O, wiedziałem, że broń. Jeszcze kasy mi da chłop. Lecimy do następnej misji, a tamten samochód, nie wiem co to znaczy. O, jakieś bazy mają chłopy, to dobrze. Stop! <laughs> No, ciekawe. Te stop to chyba przed tymi zombiakami. No to bez sensu, nieprawdziwa gra, bo jakby to był prawdziwy wirus z Wuhan, to już by wszyscy tu byli zarażeni, więc nie... CJ jest jakiś, ja nie wiem, to Wiedźmin jest, że go... Oj! <clears throat> Ta muzyka po Po zakończeniu misji to jest super. Pa, jakie gumofilce mi założyło eleganckie. Jak do gnoju bym szedł. Normalnie teraz gnój wywalać można elegancko, pa. Gumofilce, tutaj spodnie moro, bluzeczka. Five. Base 5. Nie mam pieniędzy. Pa, mam 250 koła. To kupuję wszystko. A <laughs> bo ja ten kod wpisałem. Dobra, ja chcę jakąś misję. Ja biorę to furę. W gumakach do takiej fury wsiadać. No nic. Dobra, tutaj chłop mnie zapytał, czy nie mógłbym go odwieźć, bo został gryziony przez zombiego z Wuhan i czy nie mógłbym go odwieźć do jakiegoś ośrodka tam, gdzie leczą. A CJ oczywiście, no nic ja nie wybierałem, nie? CJ oczywiście powiedział, jasne, odwiozę cię.
Yeah, it's here. What you gonna do now?
I teraz on naprawia samochód, a ja mam bronić go przed tymi Chińczykami z Wuhan, tak? To tak skróciłem to rozmowę. Jeden. Już, no elegancko. O, znalazłem jakiegoś nowego frajera, co tutaj utkwił. Potrzebuje pomocy.
I'll be honest, I ain't got a lot.
Dobre te Uzi. A to jakaś laska. No mam nadzieję, że się dobrze odwdzięczy, tak?
Yes, I'm a maniac with a gun.
Za pomoc. Wszystko w porządku? Dzięki za pomoc. Jestem Alice. Alice. Powinnaś bardziej uważać. Oj, nie doczytałem. Jeśli będziesz potrzebować pomocy, po prostu zadzwoń. Trzymaj się. Ale no to tak. O, nie, no te misje to naprawdę. Zero wdzięczności. Pomagam kobiecie, ratuję ją od zombich, narażam własne życie, a ona, jak nie ma pieniędzy, to coś innego, no nie wiem. Wiecie, o co chodzi, nie? O, ciekawa misja. Czy ktoś tu jest? Jest jakiś doktorek. No i znowu każdy potrzebuje pomocy, no tylko nie CJ. CJ se chodzi na wyjebaniu, a tu każdy potrzebuje pomocy. Ojeju.
What?
<laughs> Już? O! Szukam bryki jakiejś. Co masz dla mnie, mechanik? No i znowu muszę zombie przytrzymać. No nie, no to już jest żałosne. Ten musi wykonać telefon akurat w tym miejscu, gdzie zombie się zbierają. Nie no, to już jest mistrzostwo świata. Chłop nie może gdzieś wejść się schować, tylko prosto o. Koło ulicy. Chłop se stoi na środku ulicy, zombie lecą, a on musi gadać i nawet się nie ruszy z miejsca. To fest rozum. Nawet tam byś powinieneś skoczyć czy coś. Ukryć się gdzieś. Nie było problemu, no jasne. CJ. Nie no, nawet dom jest do kupienia. W świecie, gdzie Chintole z Wuhan opanowały świat, jest ludzi tyle, co praktycznie nie ma ludzi wcale. I jeszcze ja muszę dom kupić. Nie mogę do niego wejść, tylko ja muszę go kupić od kogoś. Kolejna super misja <laughs> z mechanikiem. No ja pierdzielę, znowu zombie zabijać. Znowu ratować kogoś. No i ile ja będę miał tych samochodów? Nie ma broni. O, proszę bardzo. A granatem jakby ich? O kurde, mechanika nie zabiło. CJ to zauważyłem w tym modzie robi za takiego idiotę. Za takiego, co wszystkim w dupę wchodzi i wszystkim pomaga za darmo. Nie, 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 no proszę, nie. Dobra, żeby przeskoczyć, to pomogłem sobie kodem. Chyba przeskoczę. Ej, strzelają do mnie typy.
I'll be honest, like.
Czemu? Ej. Czemu? <laughs> Dobra, tam nie można wchodzić jednak. Idę do moich ziomów ruskich. A tych bandytów pewnie będę musiał zabić, tych co tam byli. Ups. Ups. No. O, nowe misje się odblokowały, to jednak nie koniec. Wirus Wuhan się rozprzestrzenia cały czas. Trzeba uważać. Strażnik CJ w gumofilcach na straży. Wszystkim pomaga, w dupsko lezie. Może zobaczymy jego dalsze przygody. A teraz żegnam. Elo.